Wyzwolenie nie będzie miało charakteru, który znamy z filmów o obcych cywilizacjach. To będzie walka, którą znamy z Biblii, dobra i zła, Boga i szatana, aniołów i demonów. Wpierw musi dojść do zderzenia się ze światem rządzonym przez ludzi, by wszystkie państwa były podległe Bogu Wszechmogącemu, Jezusowi Chrystusowi. Amen. Koniec tego zepsutego świata nadchodzi i wkrótce nadejdzie. I niech wszyscy się do tego szykują. Wszyscy musimy odrzucić ten stary świat i zadeklarować się, po której stronie chcemy stanąć. Kiedy na niebie pojawi się znak krzyża, wszyscy powinni opuścić domy i uciekać z dala od domów w dzicz, gdzie będziemy oczekiwać nadejścia Chrystusa, który wprowadzi swoje rządy, który oceni, którzy ludzie będą się nadawali do nowego świata, a którzy nie. Tak jak oznajmia Pismo. A czego musimy się jak najszybciej nauczyć, by rozumieć to, co się wydarzy. Powinienem przygotować się do nadejścia Chrystusa. Będzie to straszny, ale też wspaniały czas zmian, które mają doprowadzić do nadejścia nowego, doskonałego świata, którego powinniśmy oczekiwać. Pamiętaj, że w momencie, w którym na niebie pojawi się znak krzyża, powinieneś razem z rodziną udać się z dala od plugastwa miasta i chronić się najlepiej w górach lub lasach. Przygotuj się do tego zawczasu, mając plecak wyposażony w artykuły spożywcze, namiot i wszystko to, co przyda ci się w oczekiwaniu na przyjście tego Armagedonu.